O tej kolejnej dwójce, czyli o tobie i o Kubie Kiwiorze. Ostatnio nie byłeś w stanie mi za wiele powiedzieć, bo jeszcze tych meczów Porto wspólnych na swoim koncie nie mieliście, no ale teraz już tak i różnie się tam was nazywa. Mówi się o was per bliźniacy, o tym wspaniałym zrozumieniu, które macie, na tym, że Porto już skorzystało na waszej wspólnej grze w kadrze. Co do tego już nie ma wątpliwości. Teraz pytanie, jak bardzo kadra skorzystała już na tym etapie, na tym, że wy gracie razem w Porto?
Jest coraz lepiej. Wydaje mi się, że, że zgrywamy się z Kiwim, ciężko pracujemy w klubie, mieszkamy blisko siebie, tak jesteśmy sobie pisani. No cieszę się bardzo, bo to jest pierwszy raz tak naprawdę, kiedy mam Polaka ze sobą w drużynie i jeszcze na tej samej pozycji tak naprawdę, więc no, no cóż powiedzieć, spędzamy cały czas razem, pomagamy sobie nie tylko na boisku, ale poza nim i wydaje mi się, że, że działa to tylko na korzyść F C Porto, jak i reprezentacji Polski. No, tracimy mało bramek, kiedy jesteśmy razem na boisku i, i wydaje mi się, że że dzięki temu jest taka ogromna motywacja, by tych bramek nie tracić i, i jest y, bardzo duża złość czy zdenerwowanie, kiedy, kiedy jakąkolwiek bramkę stracimy nawet podczas treningu i wydaje mi się, że to jest taka coś pozytywnego, coś nowego dla nas, y, że możemy się tak wspierać, możemy coraz bardziej zgrywać i, i tę pozytywną energię też też dla, dla, dla innych chłopaków z drużyny. Także, także wydaje mi się, że, że idzie to w dobrą stronę, zgrywamy się. Oczywiście graliśmy dzisiaj mecz na wyjeździe i, i wydaje mi się, że to był trochę taki mecz pułapka. Z drugiej strony podeszliśmy do niego profesjonalnie, zagraliśmy na zero z tyłu, strzeliśmy bramki i kontrolowaliśmy mecz mimo kilku groźnych kontrataków przeciwnika, ale wydaje mi się, że, że tego nie da się uniknąć. To jest po prostu piłka nożna i każdy, każdy chce wygrać mecz, więc zadanie wykonane i teraz skupiamy się na Holandii.
Zadanie wykonane na pewno, też rozmawialiśmy o Porto, ale tobie chyba dzisiaj trochę Southampton bardziej się przypomniało, zwłaszcza w tej pierwszej części spotkania, bo tak, taka głęboka defensywa i dużo musiałeś tych akcji przerywać. Zresztą najwięcej przerwanych masz według statystyk na swoim koncie.
No po to jestem, takie mam zadania. Wydaje mi się, że to jest normalne. Oczywiście nie takie było założenie, byśmy, byśmy tak nisko bronili. Wydaje mi się, że trochę brakowało nam spokoju po odbiorze piłki, byśmy to my przejęli kontrolę na połowie przeciwnika, byśmy tam utrzymali piłkę i e, taka jest piłka. Czasem, czasem po prostu e, trzeba grać tak, jak przeciwnik na to pozwala, e, zrozumieć, jakie jest ustawienie na boisku, zrozumieć, czego wymaga sytuacja i, i analizować, co się dzieje. Wydaje mi się, że, e, że nasze doświadczenie, nasze takie wyrachowanie pomogło nam w tym, byśmy, byśmy te trudne momenty przetrzymali i, i, i w tych odpowiednich momentach też e, pokazali jakość z przodu. Wydaje mi się, że troszkę Troszkę spokoju nam brakło w tych sytuacjach Skóry czy, czy Kamyka, byśmy, byśmy strzelili po prostu bramki, ale, ale wydaje mi się, że małymi kroczkami idziemy do przodu i też druga połowa pokazała, że potrafimy grać kombinacyjnie, potrafimy stwarzać sytuacje. Bardzo mnie cieszy występ Seby Szymańskiego, bramka, asysta.
I to jaka bramka?
No tak, trenowaliśmy to, zakładaliśmy, że, że to jest bardzo ciężkie do, do bronienia dla przeciwnika i, i, i się udało. Nie, ciężko powiedzieć, że się udało. Wykonaliśmy zadanie, bo, bo trenowaliśmy to i, i ta ciężka praca e, podczas całych fragmentów gry na treningach, która czasem jest monotonna, nudna, zaprocentowała dzisiaj i, i dzięki temu daje nam to prowadzenie w tak, e, tak naprawdę ważnym meczu dla nas.